Nie zapraszajcie osób towarzyszących, jak najmniej osób towarzyszących. Na pewno będzie bardzo wiele osób, które zamieściło taką informację na swoim zaproszeniu. Słuchając tego, czują się teraz niezręcznie. Nazwiska w języku polskim się odmieniają. Zaproszenia. To jest temat, który wiosną i latem niebywale nas rozgrzewa, to dlatego, że wiosną i latem właśnie odbywa się najwięcej rodzinnych uroczystości, takich jak komunie czy wesela. Postanowiłam więc przygotować dla Was film, w którym omówię 10 najczęstszych błędów popełnianych w związku z zaproszeniami, tak przez zapraszających, jak i przez osoby, które są zapraszane. Proszenie o pieniądze zamiast prezentów, niewłaściwa kolejność osób na zaproszeniu, czy też nieodmienianie nazwisk. Zapraszam na odcinek. Pierwszy błąd, który z całą pewnością wzbudzi najwięcej kontrowersji, to ten związany z umieszczaniem na zaproszeniu informacji o tym, że najczęściej młoda para nie chce otrzymywać prezentów, ale za to prosi o pieniądze. Dlaczego to jest błąd? Dlatego, że zapraszanie kogoś, osoby, nie oznacza równocześnie zapraszania jej pieniędzy. Pamiętajmy, że goście powinni, jest to w dobrym tonie, jest to bardzo grzeczne, by wręczyli prezent, ale to nie jest ich obowiązek. Prezent i jego forma to jest czyjaś dobra wola. Prezent, czy też wręczane w ramach prezentu pieniądze, to nie jest opłata za wstęp. Ja niedawno na moim Instagramie, na który serdecznie Was zapraszam, opublikowałam rolkę na temat tego, ile pieniędzy powinno być włożonych do koperty i czy istnieje coś takiego jak stawki dla rodziców, dziadków, świadków, bliskich. Gdy prosimy na zaproszeniu o pieniądze, tak naprawdę informujemy gości o tym, że przede wszystkim oczekujemy prezentu, a jako zapraszający naprawdę nie powinniśmy tego robić. Mam wrażenie, że podświadomie wiemy, że nie powinniśmy tego robić i dlatego często na zaproszeniach nie ma takiej informacji zapisanej, tylko pojawiają się piktogramy, które są delikatniejsze, taki znaczek przekreślonego prezentu, grafiki przedstawiającej prezent zamieniony na pieniądze, delikatniej. Robienie tego dzisiaj tak w ogóle nie ma większego sensu, ponieważ i tak większość gości wręczy Wam pieniądze. Tak się przyjęło. Nie musicie tego pisać, i tak się tak wydarzy. Owszem, na pewno znajdą się goście, którzy zamiast tych pieniędzy wręczą Wam komplet ręczników albo komplet pościeli, ale to już zupełnie nie wpisuje się w naszą normę kulturową, by na tego typu okazje wręczać właśnie jakieś takie, powiedzmy, mało wartościowe prezenty. Bo jeśli ktoś będzie chciał wręczyć Wam na przykład jeden ręcznik, to nie oczekujcie, że jeśli napiszecie na zaproszeniu, żeby wręczył Wam pieniądze zamiast prezentu fizycznego, to że on włoży tam jakąś Oczekiwaną może kwotę. Jeśli ktoś chce Wam wręczyć tak nawet niestaranny prezent, bo umówmy się, jeden ręcznik to nie jest prezent, na który trzeba się w jakiś sposób wysilić, to dostaniecie, co się niestety zdarza, pustą kopertę albo w ogóle taka osoba nie będzie się komfortowo z tym czuła. Bo pamiętajmy też, że łatwiej jest kupić nawet staranny prezent, ale niższej wartości, taki prezent, na który trzeba wydać mniej pieniędzy, niż faktycznie tak psychicznie poczuć się dobrze z tym, że dajemy niewielką kwotę. Wiele osób czuje się tym naprawdę potężnie zakłopotanych i w związku z tym odmawiają przyjścia na tego typu uroczystości. A powiedzcie mi, a właściwie nie, zadajcie sobie to pytanie, czy Wy chcecie, żeby Wasi bliscy byli z Wami w tym dniu, czy chcecie, żeby ich pieniądze były z Wami w tym dniu? I podobnie ta zasada odnosi się do kwiatów i wina. Wiele par młodych obok tego przekreślonego prezentu umieszcza jeszcze przekreślony bukiet kwiatów, prosząc, by wręczono im zamiast tego wino. I tak większość z gości nie kupi Wam tych kwiatów, a na pewno będą goście, którzy mimo tego zapisu i tak przyniosą bukiet kwiatów. I tu ponownie, to jest ich wola, oni nie muszą przynosić ani kwiatów, ani butelki wina. A tutaj jasno już wskazujemy, że to wino ma się pojawić. Wyjątkiem od tej reguły jest sytuacja, w której prosimy o to, by wręczyć te pieniądze na jakiś charytatywny cel. Na przykład o to, by przelać pieniądze na jakąś fundację albo może złożyć się na jakąś karmę dla zwierząt, dla schroniska. Tylko tutaj też trzeba uważać, bo w momencie, w którym piszemy na przykład taką informację, że nie chcemy kwiatów, a prosimy o karmę dla zwierząt, to goście często przynoszą najtańszą, najniższej jakości karmę, której nie chcą schroniska dla zwierząt, bo ta karma będzie szkodziła tym zwierzętom, no i dla schroniska będzie to dodatkowy problem, bo i tak utrzymanie zwierząt w tym schronisku wiele kosztuje. Tak nie zawsze się zdarzy, ale wiem, że jest to naprawdę częsta sytuacja. W związku z tym, jeśli nie chcecie otrzymywać Wy prezentu jakiegoś, ale proponujecie, by przekazać go na jakiś dobroczynny cel, to można taką informację na zaproszeniu umieścić, ale znów zamiast jakiegoś piktogramu to taka zapisana informacja, że bardzo dziękujemy, gdyby goście mieli wolę wręczenia Wam bukietu kwiatów, to prosicie, by zamiast tego przekazano środki na taki i taki cel. I nie oczekujcie jakiegoś potwierdzenia czy czegoś takiego, zaufajcie swoim gościom. Rozumiem, że będą wśród Was osoby, które mogą się ze mną nie zgadzać. Na pewno będzie bardzo wiele osób, które zamieściło taką informację na swoim zaproszeniu i czują się z tym dobrze, albo słuchając tego czują się teraz niezręcznie.
Ja to rozumiem, nie chcę nikogo z Was urazić, macie prawo mieć odmienne zdanie. Ja otrzymuję wiele zaproszeń, które taką informację mają. Nie czuję się tym w żaden sposób urażona, bo i tak najczęściej wręczam prezenty właśnie w kopercie, jest to gotówka, ale wiem, że pojawią się osoby, dla których to będzie naprawdę problem i nie chodzi o to, że będą oburzone tym faktem, ale że na tę gotówkę nie będą mogły sobie po prostu pozwolić. Kolejny, trzeci po gotówce i po winie błąd odnosi się do samego zapraszania i wiele z Was może być tym zaskoczonych, bo chodzi mi o osobiste wręczanie zaproszeń. Tak, to może być niegrzeczne, jeśli robicie to w niewłaściwy sposób. Wielokrotnie spotkałam się z taką sytuacją, że młoda para dosłownie wpada w gości na 10-15 minut, siada, mówi, że nie chce ani kawy, ani herbaty, ma serdecznie dosyć, wypiliśmy już dzisiaj 3, zjedliśmy ciasta, a jeszcze 10 osób przed nami i tak naprawdę wpada, rzuca to zaproszenie i wychodzi. Nie można tego uznać za takie grzeczne zaproszenie drugiej osoby. Owszem, w bardzo dobrym tonie jest odwiedzenie rodziny, poznanie się, często jest to przedstawienie drugiej połówki naszej rodzinie. Ale jeśli wesele, tego typu uroczystość jest naprawdę duża, to może Wam to zająć bardzo dużo czasu, jeśli chcecie to zrobić osobiście. Jeśli nie możecie sobie pozwolić na to, by gości odwiedzić i poświęcić im odpowiedni czas, to lepiej wysłać te zaproszenia pocztą. Wysyłanie zaproszeń pocztą wcale nie jest faux pas. Zaproszenia na najważniejsze uroczystości otrzymuje się właśnie drogą pocztową, dlatego na śluby, na wesela też nie będzie to nietaktem. Oczywiście możecie to robić osobiście, ale tak jak powiedziałam, odpowiedni czas, moment na to, by usiąść, by porozmawiać, by napić się jakiejś kawy czy herbaty, a nie tylko wpaść i wypaść, bo to jest dla wszystkich niezręczne. To też jest niezręczne, jeśli organizuje młoda para jakieś większe wesele, zaprasza też rodzinę, z którą od bardzo dawna się nie widziała i tak wpadają w sumie do obcych ludzi. No, niekoniecznie. Pomyślcie o tym, czy wy czułybyście się dobrze z tym, że ktoś traktuje Was tak przedmiotowo, po prostu jako numer na liście do odhaczenia. Już nawet lepszym pomysłem jest wysłać zaproszenie pocztą i może na przykład zadzwonić, porozmawiać, ale też na spokojnie wyjaśnić, z jakiego powodu zdecydowaliśmy się na to wysłanie zaproszenia pocztą, jeśli w naszej rodzinie nie jest to przyjęte. Niektórzy też będą decydowali się na przykład na zaproszenie najbliższych osób osobiście, a te osoby, które są nieco dalsze, właśnie wysyłając zaproszenie pocztą. Nieważne, w jaki sposób otrzymamy to zaproszenie, teraz będzie błąd osób zapraszanych, to na zaproszeniu najczęściej zawierana jest informacja o tym, by potwierdzić swoją obecność.
I potwierdzajcie swoją obecność na wszelkich przyjęciach, na które jesteście zaproszone. Dla zapraszających, czy to para młoda, czy rodzice dziecka, które idą do komunii, które idzie do komunii, jest to bardzo ważne. Dlatego jeśli wyznaczono na tym zaproszeniu jakąś datę, para młoda prosi o potwierdzenie tej obecności, to dostosujcie się do tego i zapiszcie sobie to w kalendarzu, potwierdźcie swoją obecność. Ale zróbcie to porządnie, czyli jeśli potwierdzicie, że będziecie, to naprawdę bądźcie. Jeśli wydarzyłaby się jakaś niespodziewana sytuacja, na przykład choroba i wiecie, że nie jesteście w stanie przyjść, to też koniecznie poinformujcie o tym osoby zapraszające, bo może jeszcze będą w stanie coś zrobić, może mają taką listę rezerwową, tylko nie mówimy gościom, że są na liście rezerwowej i będą mogli kogoś doprosić, no bo niespodziewane sytuacje niestety się zdarzają i mają to do siebie, że są właśnie niespodziewane. Jednak o potwierdzaniu pamiętajcie. I taką sytuacją, która może być błędem, potencjalnym błędem, ale też może być taka po prostu kłopotliwa, jest umieszczanie niewystarczających informacji w związku z tym RSVP, czyli répondez s'il vous plaît, czyli prośbą o potwierdzenie. I mam tutaj na myśli na przykład umieszczanie samego numeru telefonu, bo błędem będzie to w sytuacji, w której szczególnie robicie duże wesele, duże przyjęcie i każdy z gości, a czasami jest naprawdę bardzo duża liczba, bo spotkałam się z weselami, które liczyły na przykład 500 gości i ci goście do Was zaczną dzwonić. Możecie więc zaproponować gościom, żeby owszem zadzwonili, ale też możecie na przykład podać adres mailowy. To jest taki błąd, który po prostu może sprawić Wam kłopot. Zastanówcie się, czy chcielibyście odebrać te 500 telefonów, czy nawet jeśli są to pary, to 250 telefonów, czy byłoby to dla Was komfortowe, czy może lepiej czulibyście się, <laughs> gdyby to była jakaś wiadomość. Bo SMS-y też się może zdarzyć potwierdzenie SMS-em, ale ono jest takie dość mało formalne, szczególnie jeśli otrzymaliśmy to zaproszenie pocztą albo osobiście, właśnie w jakiś taki bardziej elegancki sposób, no bo jednak czy chcielibyśmy zostać zaproszeni na takie przyjęcie SMS-em? Nie sądzę. Dlatego tutaj też staramy się tę formę elegancką zachować, ale też dostosowując się do życzenia osoby zapraszającej. Z tym potwierdzaniem jeszcze jest taki wyjątek, że jeśli potwierdzimy komuś twarzą w twarz, czyli na przykład podczas tego osobistego zapraszania, że będziemy, to już nie musimy tego RSVP odpowiadać, na przykład znów dzwoniąc. Tylko powiedzmy jasno, na pewno będę. Chyba że coś się zmieni, to wtedy oczywiście ten kontakt jest potrzebny. Teraz pora na dwa błędy związane z wypisywaniem zaproszeń i pierwszy związany jest z niewłaściwą kolejnością osób umieszczanych na zaproszeniu.
Zgodnie z naszą normą kulturową, zgodnie z polską tradycją, kobiety mają pierwszeństwo przed mężczyznami. Wiecie, jak to jest. Czy przepuszczanie w drzwiach, czy ustępowanie miejsca. No, w naszej normie kulturowej, w sytuacjach towarzyskich te kobiety są pierwsze. W związku z tym na zaproszeniach też powinny być to osoby pierwsze, czyli kobieta pierwsza, po niej mężczyzna. Nawet jeśli zapraszamy na przykład naszego brata albo naszego kuzyna, no i w związku z tym jego żona czy partnerka jest nam dalsza, to i tak ona będzie konkretnie pierwsza na zaproszeniu. Wypisujemy, umieszczamy najpierw kobietę, później mężczyznę. A gdy już wypisujemy te zaproszenia, to nie popełnijcie błędu, który wiąże się z niewłaściwym, a właściwie nie niewłaściwym, z nieodmienianiem po prostu nazwisk. Nazwiska w języku polskim się odmieniają. W związku z tym ja zapraszam Aleksandrę Pakułę, a nie Aleksandrę Pakuła. Jeśli nie wiecie, jak jakieś nazwisko się odmienia, to jest na przykład taka bardzo przydatna strona internetowa, do której link umieszczę w opisie tego filmu i tam możecie sobie śmiało wpisać to nazwisko i ta strona za Was je odmieni. Kolejną ważną rzeczą i błędem, który jest popełniany podczas wypisywania zaproszeń, jest zapraszanie osób towarzyszących. Dosłownie osoba towarzysząca. Jeśli wiemy, że ktoś jest w stałym związku, to zapraszamy go z konkretnym człowiekiem, z konkretną kobietą albo z konkretnym mężczyzną. Jeśli wiemy, że ktoś nie jest w związku albo nie mamy pojęcia, czy jest, czy nie i nie jesteśmy w stanie się tego dowiedzieć, to wtedy umieszczamy zaproszenie z osobą towarzyszącą, ale jeśli ktoś wie, że jeśli wiemy, że ktoś jest w związku, ten związek trwa już chwilę, to koniecznie z imienia i nazwiska zapraszamy tę osobę. To jest naprawdę bardzo ważne i ta osoba towarzysząca, dosłownie tak zapisana, może się poczuć urażona. Nie powinna tego wyrazić, ale tak może się poczuć urażona. Jeśli nie wiecie, macie wątpliwości, nie pamiętacie, jak ta osoba się nazywa, to zadzwońcie, napiszcie SMS-a, dowiedzcie się, włóżcie po prostu w to wysiłek, to da się zrobić. Nie zapraszajcie osób towarzyszących, jak najmniej osób towarzyszących, jak najwięcej osób, które mają konkretne imię i nazwisko. I jeszcze jedna rzecz związana z wypisywaniem zaproszeń i z nazwiskami związana, czyli podwójne nazwiska. Jeśli ktoś nosi podwójne nazwisko, to szanujemy to, on z jakiegoś powodu nosi to podwójne nazwisko. Dlatego jeśli kobieta nosi na przykład nazwisko Anna Nowak-Kowalska i Jan Kowalski, to zapraszamy Annę Nowak-Kowalską i Jana Kowalskiego, a nie Annę i Jana Kowalskich.
Wyjątkiem będzie sytuacja, w której wiemy, że kobieta w ogóle nie używa tego swojego drugiego nazwiska, że no z jakiegoś powodu je ma, ale w sumie później się rozmyśliła i przedstawia się też tylko Kowalska i tak jest, no po prostu takim nazwiskiem operuje. Ale dla bezpieczeństwa ja rozmawiałam z dziesiątkami, o ile nie z setkami kobiet, dzięki temu, że jestem tutaj w mediach społecznościowych i bardzo dużo rozmawiam z Wami na Instagramie, na który jeszcze raz Was zapraszam. I wiem, że kobiety nie czują się z tym dobrze, gdy to ich nazwisko jest pomijane, bo z jakiegoś powodu zdecydowały się to swoje panieńskie nazwisko zachować. Zaczęłam kontrowersyjnym tematem, więc i kontrowersyjnym tematem skończę, czyli dziećmi. I tutaj ten błąd występuje po obu stronach, bo para młoda, w ogóle zapraszający, mają prawo zdecydować o tym, czy organizują przyjęcie dla dorosłych i dla dzieci. Jeśli zapraszane są dzieci, to na zapraszających spoczywa obowiązek zorganizowania dla nich atrakcji. Nie można liczyć na to, że zaproszone dzieci będą przez cały wieczór, całe popołudnie, a może i nawet całą noc bawiły się wraz z dorosłymi. To jest po prostu niemożliwe. Dlatego, gdy zapraszane są dzieci, to organizuje się też dla nich jakieś zabawy, organizuje się animatora lub inne osoby, które będą się tymi dziećmi w tym czasie opiekowały. Jeśli więc zapraszacie kogoś z dziećmi, napiszcie z dziećmi albo wymieniając po prostu te dzieci też z imienia. Zapraszający natomiast popełniają błąd, przychodząc z dziećmi, gdy te dzieci nie są zaproszone. Jeśli na zaproszeniu umieszczone jest tylko imię, nazwisko dorosłych, to znaczy, że tylko dorośli są zaproszeni, jeśli dodatkowo nie zostaliśmy poinformowani inaczej. I te wesela dla dorosłych, z tego co obserwuję, są coraz częstsze. Ja nagrałam na ten temat film, jak to dokładnie jest. Zostawię Wam tutaj link, on też będzie w opisie do tego filmu. Tam przedstawiam argumenty za i przeciw dla obu rozwiązań. I serdecznie Was tam zapraszam, bo też tam w komentarzach jest bardzo wartościowa dyskusja między nami, między oglądającymi i myślę, że potrafi czasami zmienić perspektywę, ale co ciekawe i w jedną, i w drugą stronę. Po prostu są różne argumenty i to zależy od tego, co konkretnie jest dla nas ważne. I to już wszystkie 10 błędów, które chciałam Wam dzisiaj omówić. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i jeśli tak, jeśli takie treści są dla Was przydatne, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia!